Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest całka nieoznaczona liczona metodą podstawiania. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru oraz coś do pisania, a także tablica ze wzorami na całki i na pochodne. I możemy rozpoczynać. Na tablicy mamy przedstawiony przykład całki. Jak już wspominałam, będziemy liczyć ją metodą podstawiania. No więc rozpocznijmy zastanawianie się nad tym, za co podstawić. E, widzimy, że mamy tutaj logarytm. E, jak już wcześniej wspominałam, wspominałam w poprzednich przykładach, e, pod, będziemy, podstawiamy zazwyczaj za to, co jest w nawiasie, na przykład w potędze jakiejś funkcji, za to, co jest w argumencie danej funkcji. U nas na przykład w naszej sytuacji no, nie bardzo mamy z, z tych elementów jak wybrać, dlatego jeżeli znajdujecie się w sytuacji, kiedy w waszym zadaniu pojawia się ułamek i znajduje się w tym ułamku logarytm, podstawiacie właśnie za logarytm. My posuniemy się jeszcze więcej, podstawimy za licznik, dlatego że jeżeli będziemy liczyć pochodną, to pochodna ze stałej jest zero, więc przy okazji tego podstawienia zjemy też, że tak się wyrażę, tę stałą i ona potem nam nie będzie zawadzać. Czyli wybieramy sobie ulubioną literkę, bierzemy T i podstawiamy licznik, czyli dwa plus logarytm z x. No i teraz jak się za to dalej zabrać, czyli tutaj mamy t. Liczymy teraz pochodną. Pochodna z t to jest jeden, czyli wpisujemy symbolicznie dt. Pochodna z dwóch to jest zero. Dodać pochodna z logarytmu to jest jeden przez x dx. I teraz ktoś powie, no to co z tym dalej zrobić? Bo wiemy, że pod całką musi powstać, yy, musi być coś, co mam także tutaj w tym równaniu, żeby jeszcze te x-y można zabrać, bo nie wszystkie zabrałam. Postarajmy się teraz to zapisać troszeczkę inaczej. Czyli mamy dwa plus logarytm naturalny z x razy jeden przez x dx. To wyrażenie można dokładnie tak zapisać. Stąd widzimy, że to, co mamy tutaj, czyli to jeden przez x dx, znajduje się dokładnie tutaj, a zatem to podstawienie jak najbardziej działa i zabierze nam wszystkie wyrażenia z x-ami, które chcemy, żeby zniknęły. No więc wstawiamy naszą nową zmienną do całki, czyli to będzie t i dt. Zobaczcie, jak bardzo się skróciła ta całka. Tę całkę jesteśmy w stanie już łatwo policzyć ze wzoru na całkę z, z potęgi, czyli to będzie t do pierwszej, czyli to będzie zgodnie ze wzorem t kwadrat przez dwa dodać c. Pamiętajcie, żeby tutaj jeszcze nie kończyć, bo musicie zawsze wrócić do zmiennych, w których yy, wasze zadanie zaczynaliście, czyli w przypadku naszym to będą xy. I teraz musimy znowu za t wstawić to, co wcześniej było, czyli to wyrażenie dwa plus logarytm z x, czyli to będzie dwa plus logarytm z x do kwadratu przez dwa dodać c. Jeżeli policzycie teraz pochodną z tego wyrażenia, niestety będzie to pochodna złożona, to dostaniecie dokładnie to, co macie pod całką, oczywiście biorąc pod uwagę, że c to jest stała. To jest koniec, moi drodzy, naszego zadania. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, wszystko to wysyłajcie na nasz adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.